Republikę, Republikę Patrycjuszowską, to było oczywiście z cenzusem majątkowym, bo to dopiero Amerykanie w XVIII wieku wymyślą właściwie bezcenzusową, a i to z przygodami. No i tworzy się Patrycjuszowska Republika. No to nie jest tak, że wszyscy mają te same pomysły, prawda, na rządy i tak dalej. Więc tam tworzą się wszystkie zręby kultury holenderskiej wtedy, czyli indywidualizm, indywidualne pozowanie do portretów, realistyczne portrety, a nie wyidealizowane, czyli mieszczańska skromność, mieszczańskie podejście serio, serio do faktów, prawda, do rzeczywistości, akceptowanie rzeczywistości, biznes, a nie pierdoły, skromność, ale domy wygodne, ale tyle luksusu, ile trzeba, żeby żyć wygodnie i godnie, a nie, że tam pałace nie wiadomo ile, chociaż stać by ich było, niektórych kupców największych tak. Tych zwłaszcza co przy Herengracht, czyli przy kanale Panów, najlepszym kanale w Amsterdamie urzędowali. Zresztą ten sposób podchodzenia taki bardziej do religii praktyczny, do świata taki, że człowiek jest bardziej aktorem, a nie fatalistycznym pionkiem, to wymyślił Erazm z Rotterdamu i to nie jest tak, że wszyscy tak uważali. Niektórzy predikanten, niektórzy kalwinistyczni duchowni mówili: dit leven is gans niet. To życie nie jest niczym ważnym. Więc to nie jest tak, że wszyscy tak uważali, ale zdobyło to dominację. Zdobyło to dominację, ten taki holenderski duch i to zarówno stronnicy silnej władzy księcia opiekuna, namiestnika, Wilhelma Orańskiego i jego rodziny później, to uznawali, jak i zwolennicy takiej bardziej typowej republiki, gdzie książę jest tylko opiekunem takim bardzo ogólnie, a liczą się tak naprawdę czołowi politycy Holandii i Zelandii, najpotężniejszych prowincji kupieckich, czyli tych dwóch nadmorskich. Także tak to się złożyło. Czy tu jest jakieś połączenie z Polską? No tak, w XVI wieku już trochę, aha, z XVI wieku, a właściwie z począteczku samego XVII, ale mentalnie to jest ciągle wiek XVI, bo w Holandii nie ma tego zerwania, wszystko to otwiera się ten wiek XVII, Gouden Eeuw, i jakby to, że Holendrzy są samodzielni, szybko dominują światowy handel morski i flota, także flota wojenna, także bardzo poważnie biorą to hiszpańskie zagrożenie, zbroją się i tak dalej. Czyli jest ich złoty wiek i z tego czasu, z przełomu XVI-XVII wieku pochodzi ich hymn, który opowiada o Wilhelmie Orańskim, czyli tym księciu, który długo Hiszpanom, naprawdę długo tłumaczył, ale w końcu został wygnany, prześladowany i tak dalej. I to są właśnie słowa hymnu holenderskiego. Hymn holenderski jest jeden z najstarszych. Nic dziwnego, bo bardzo szybko, chociaż są młodym narodem, by się wydawało, to samoświadomość uzyskują, taką nowoczesną uzyskują wcześnie. Właśnie taki dziwny kontrast, prawda? Że no właśnie. I to ten hymn idzie. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitsen bloed. Den vaderland getrouw bleef ik tot in den dood. Den prins van Oranje ben ik vrij onververd. Den koning van Hispanië heb ik altijd geëerd. Czyli właśnie, że zawsze szanowałem króla Hiszpanii, tak? Den koning van Hispanië heb ik altijd geëerd. To jest, o to tu chodzi. Ale potem właśnie niestety został verdreven, czyli wypchnięty z kraju, ale potem jest on tam śpiewa dalej. To jest jeden z nielicznych hymnów, gdzie jakaś postać narodowa śpiewa w liczbie pojedynczej. To jest bardzo rzadkie, prawda? I pokazuje też indywidualistyczną naturę Holendrów. On tam właśnie śpiewa, że został wypchnięty z kraju przez Hiszpanów, przez złych ludzi, ale później, ale Bóg będzie mną powodować jak dobrym instrumentem i powrócę do moich rządów. Tak śpiewa ten Wilhelm Orański w tym hymnie, jakby to on, nie? I tam jest właśnie Maar God zal mij regeren als een goed instrument.